Cześć, witajcie w niepolecanych zestawach komputerowych na luty roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Moi drodzy, powiem tylko jedno. Nie trzeba być tytanem intelektu, by stwierdzić, co się właśnie dzieje na rynku komponentów komputerowych. Więcej o tej całej sytuacji mówiłem w zeszłym miesiącu, których tak naprawdę polecanych nie było. Dopełniłem to informacjami, które mówiły o czynnikach wpływających na taką, a nie inną sytuację właśnie sprzętu komputerowego. Przechodzimy teraz do polecanych. Zgodnie z waszymi prośbami zamieściłem je na stronie, tyle że bez kart graficznych. Jeżeli z jakiegoś źródła, bliżej mi nieznanego, załatwicie sobie kartę, spoko, nie ma problemu, macie przygotowane zestawy tak, byście w jakiś sposób mogli zakupić od A do Z wszystkie komponenty. E, oczywiście tutaj zajmuję głos na temat tej braku dostępności. Mówię o tym, kiedy należy spodziewać się sprzętu komputerowego. Od razu powiem, że nie szybko. E, Przewidywania mówią o połowie tego roku, a być może, że i do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie zobaczymy pełnej dostępności kart graficznych, szczególnie tych, na które wy najczęściej polujecie. No i same zestawy, jak mówię jeszcze raz, podkreślam, nie ma tutaj kart graficznych, ba w niektórych sytuacjach także i procesorów brakuje, trzeba je gdzieś tam z różnych źródeł sobie wyszarpywać. tysiąc sto złotych, no właśnie tutaj braki Pentiuma Gold G sześć tysięcy czterysta, z racji tego, że te najtańsze procesory często lądują w koparkach jako podstawa komputera służącego do wydobywania Ethereum. tysiąc sto złotych, jeżeli jednak otrzymacie tego Pentiuma, to warto za taki komputer się brać. tysiąc sześćset, fajny zestaw, tyle że znowu z brakiem procesora. Tak, Ryzenów trzy trzy tysiące dwieście G można szukać ze świecą. To prawdopodobnie ma związek z brakami w dostawach układów T S M C, z brakiem produkcyjnym tych procesorów. No i jak mówię, zostawiam Wam tę propozycję, jeżeli z jakiegoś źródła gdzieś tam wyszukacie ten procesor i po prostu go kupicie. Taka alternatywa dla braku alternatywy. Co ja powiedziałem? dwa tysiące trzysta. Jest zestaw, w którym tak naprawdę można otrzymać wszystkie komponenty bez zbędnego czekania, oprócz karty graficznej. Sobie jeszcze zerknę. Tak, i trójka tysiąc, dziesięć tysięcy sto F wraz z ASRockiem H czterysta dziesięć, jest także obudowa Crux Trek i Patriotki na zegarze dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. Ten zestaw kosztuje tysiąc sześćset złotych. No i właśnie oczekujemy na kartę graficzną, która może przyjść, a może nie przyjść i jeszcze za pół roku.
Zobaczcie, jak został wyceniony ten Ventusik na tysiąc pięćset złotych. Normalnie kosztował niecałe osiemset. To pokazuje tę skalę tego zjawiska, jak też sklepy w pewnym momencie po prostu broniły się przed um, kolejkowaniem tych kart. No, strasznie to w ogóle wszystko wygląda. dwa tysiące sześćset, powtórka z rozrywki, tyle że z G T X-em tysiąc sześćset sześćdziesiąt Super, brak oczywiście G P U, wiemy jak wygląda sytuacja cały czas, także jeżeli chodzi o te karty z najniższego segmentu. Wchodzimy w zestaw za trzy tysiące sto złotych, jest i piątka dziesięć tysięcy czterysta F, jest także lepsza płyta główna na układzie B czterysta sześćdziesiąt, zostajemy przy Superce G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt, Vero L trzy, no i P N Y C S trzydzieści trzydzieści w cenie trzystu złotych. Tak wygląda ten zestaw. W dalszej kolejności komputer za trzy i pół tysiąca złotych z i piątką dziesięć tysięcy czterysta F, R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, którego jak zwykle brakuje. To jest taka propozycja w cenie trzech i pół tysiąca złotych, dosyć ciekawa, cały czas jednak ujmująca ten zakup płyty głównej z układem B czterysta sześćdziesiąt i pamięci na zegarze dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. Wiemy o tym, że w przypadku Rocket Lake'ów te zegary ulegną zmianie, będzie można ustawiać zegary tak zwane O C na płytach głównych z układem B i H, co jest dobrą informacją, ciekawą z punktu widzenia właśnie budowy tych tanich zestawów komputerowych, powiedzmy, że do kwoty czterech tysięcy złotych. cztery tysiące, zostajemy przy i piątce, tyle że właśnie doposażyłem ją w lepszą płytę główną, pozwalającą podkręcać pamięć operacyjną. Jest to propozycja M S I Z czterysta dziewięćdziesiąt. Co ciekawe, tych płyt również zaczyna brakować, więc spieszcie się, jeśli chcecie zbudować sobie taką podstawę pod ewentualny przyszły zakup karty graficznej. E, tutaj także w propozycji jest R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, no i szesnastogigabajtowa pamięć Cruciala z zegarem trzy tysiące dwieście megaherców. Z moich informacji wynika, że także pamięć operacyjna, jak i dyski M dwa mają drożeć, niestety, ale szykujcie się na podwyżki cen tych właśnie komponentów. Moi drodzy, cztery tysiące sześćset złotych, dalej i piątka, tu w alternatywie jest Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, no i byłoby wszystko fajnie, gdyby był dostępny R T X trzy tysiące sześćdziesiąt Ti, bardzo smaczny zestaw w cenie cztery tysiące sześćset złotych. Nie ma karty, nie ma zestawu. pięć tysięcy dwieście, wjeżdża i piątka dziesięć tysięcy sześćset K F. Wiecie o tym, że ceny procesorów Intela są coraz lepsze, no i chciałoby się powiedzieć, aż szkoda, że nie można tego wykorzystać i kupić właśnie do tych procesorów odpowiedniej karty graficznej, bo zobaczcie, i piątka z odblokowanym mnożnikiem, bez zintegrowanego układu graficznego kosztuje już dziewięćset dwadzieścia osiem złotych. No to jest cena moim zdaniem mistrzowska, biorąc pod uwagę możliwości tego procesora w odniesieniu do gier komputerowych. Ciągle mi ucieka myszka, cholera jasna. Supremo L dwa P N Y cały czas i Fortisa doposażyłem do i piątki, jako że ten procesor przychodzi bez chłodzenia. Pamiętajcie proszę o tym.
sześć tysięcy, kolejny raz Intel i piątka. Zobaczmy tylko jeszcze jedną rzecz. Tak, z ciut lepszą płytą główną, lepiej wyposażoną. Jest za to R T X trzy tysiące siedemdziesiąt, to jest właśnie ta kwestia dopłaty tych, no popatrzmy, osiemset złotych. Tak wygląda ten zestaw. Alternatywnie polecam obudowy, polecam także zakup pamięci na bidajach. sześć tysięcy czterysta już wjeżdża Intel Core i siedem dziesięć tysięcy siedemset F. Warto zainteresować się procesorem z zablokowanym mnożnikiem, dlatego że ta i siedem ma akurat bardzo wysoki bazowy zegar, a kosztuje tylko tysiąc dwieście złotych, a skorzystacie z ośmiu rdzeni i szesnastu wątków właśnie w tej kwocie. Moim zdaniem hitowy procesor i na pewno dużo atrakcyjniejszy w tym momencie od Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X. Kolejne komponenty bez większych zmian, sporo bebechów Silentium P C, jest także R T X trzy tysiące siedemdziesiąt, jest, nie ma go oczywiście, no i osiem i pół tysiąca, dziesięć tysięcy siedemset K F, moim zdaniem w tym momencie najlepiej wyceniony procesor do mm, grania w gry komputerowe, do budowania takiej fajnej maszyny do gamingu. Lepsze propozycje, jeśli chodzi o zasilacz, o budowę, troszeczkę droższe, ale też lepiej wykonane, ciekawie się prezentujące, pamięć na bidajach z zegarem cztery tysiące czterysta megaherców. Tutaj jest informacja jeszcze stara, odnosząca się do Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X. Oczywiście na platformie Intela możemy sobie ustawiać zegary powyżej czterech tysięcy megaherców, robić to bez większej szkody, ba zyskamy na tym jeszcze kilka procent na osiągach. Kończymy zestawem za dziewięć tysięcy trzysta złotych i dziewiątka dziesięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt K, czyli procesor już dziesięciordzeniowy i dwudziestowątkowy. Można także zainteresować się modelem dziesięć tysięcy dziewięćset K F czy K. Tyle, że no osiemdziesiąt pięć zero K kosztuje trochę mniej, a przy tym no jest o jakiś tam margines słabszym procesorem od dziesięć tysięcy dziewięćset. Tak wyglądają polecane zestawy komputerowe i moi drodzy, jak mówię, to jest tylko drogowskaz dla Was, taka powiedzmy, że forma polecanych bez kart graficznych po to, żebyście wy, jak mówię, jeżeli otrzymacie z jakiegoś źródła kartę graficzną, jeżeli w końcu ta sytuacja zostanie odetkana, mieli taką bazę, na której, mm, z której po prostu będziecie mogli się posiłkować informacjami na temat zakupu innych komponentów niż tylko G P U. To tyle, moi drodzy, czekamy oczywiście na poprawę tej sytuacji. Życzę sobie i Wam, by wreszcie wróciła ona do normalności. Trzymajcie się, mówi Lipton, pa pa.